Witajcie! To ja, CraftXero. Dzisiaj, jestem, dzisiaj jesteśmy na kolejnym nocnym szukaniu Jezusa Chrystusa.
Znalazłem! Znalazłem Jezusa Chrystusa!
Idź ty katolu pieprzony. Dobra.
Jezus Chrystus tam jest!
Idziemy tam na górkę.
Jest tu i On cię kocha!
Ale czekaj, musimy iść do tych z latarkami. O kurwa. Ała. Ała. Uff. Już się wywaliłam. A Chrystusa ni widu, ni słychu. Są jakieś mroczne okolice. Tylko przydałaby się nam latarka. Patrz, czekajcie na mnie! Ej, ale ja potrzebuję latarki, bo ja nagrywam. Tak. Stasiu, naprawdę potrzebna mi jest ta latarka.
Tak. Co?
W imię dobra, potrzebuję tej latarki.
Chodź, idziemy razem szukać Chrystusa.
Dobra, ale to musisz być...
Żebyście nie oddalali.
Stasiu! Ale to musisz być tuż obok mnie. Bo wiesz, kamera.
Wrzucisz to na swój kanał na YouTube?
No jasne.
Ślady Chrystusa. <laughs> Dochodzą tędy. Tutaj wykopał dziurę, pewnie wyczuł jakiś smakołyk tą wodę, bo ze
Bo to Chrystus, Chrystus ich kocha.
O, ostre. Ej, a Ignacy, już idziesz czy nie?
Chłopacy, czy Chrystus grał na gitarze? Tak. To może usłyszymy, jak gra.
Trzeba go zawołać. Jezusie!
O! Pierwszy upadek!
Jezusie, założę się, że nie zagrasz na tej gitarze.
Musimy przejść taką drogę jak Chrystus.
Założę się, że nie sturlasz się z tego wzgórza.
Nie przyjmuję zakładu.
Mówiłem do Jezusa.
A.
Jezus zawsze przyjmuje zakłady, bo to Jezus.
Możliwe. Właśnie wchodzimy na górę Kalwarii. To jest Kalwaria ćwierć Tuska.
Przybycie tutaj odmieniło moje życie. Na zawsze. Nic już nigdy nie będzie dla mnie takie same. Jeśli gdzieś jest Chrystus, to właśnie tutaj.
Ale mi jest potrzebna latarka, bo na filmie nic nie będzie widać.
On. Ej, Manfred, ty tak to nagrywasz czy nie?
Nagrywam to. Stasiu, możesz tu iść tuż obok mnie i nagrywać, żeby widzowie widzieli ziemię.
W takiej dolinie jesteś. Ekstra.
Dobra. Teraz jest lampa błyskowa, ale ona chyba niewiele po... ten.
Nagrywasz?
Dobra, nagrywam, teraz jest lampa błyskowa.
Chłop...
Jesteśmy na krawędzi świata żywych i świata zmarłych.
Chrześcijanie wyczaili, że tam można kartę.
Chłopacy, o, ogarniacie to, co jest rzeka Styx? Jezus bierze zwłoki złych ludzi i wrzuca do tej dziury i one spadają do piekła.
Bardziej jezioro.
Dobra, już całą powrotną się staram, postaram wam nagrać to wszystko, bo już teraz mam lampę.
Patrzcie tam.
Dobrze.
On przeskoczył w razie czego, bo ta lampa jest i tak dosyć słaba.
Ej, to jest taki adventure moment.
Tam jest wejście do, do świata wiecie umarłych.
Wiecie, to jest taki jakby night vision bez baterii.
Ale zobacz to, Manfred. Tam jest tak wejście do świata zmarłych.
Ale musisz mi poświecić.
No świecę właśnie na nim.
Ale i tak nie jest słabo widać. Wydobędę trochę światła na tym, na postprodukcji.
A gdzie jest ten, a gdzie jest, a gdzie jest Hare Kame?
W sensie Hare Krishna?
No, Hare Krishna.
Może tutaj, może tutaj.
To są nasze przyja- nasi przyjaciele chrześcijanie. Ale już my tam...
Ej! Dobrze.
Znalazłem Jezusa.
Ale my tylko chcemy wejść tutaj.
Jak my
Już.
Czy chcemy tylko...
go już wcześniej znaleźliśmy, so lame.
A on tam się, on tam siedzi.
Ale ja tam, on tam siedzi, tam widzę jego światło widziałem.
Poświeć.
Ej, on się teleportuje. Tam jest. Tam jest.
Tam jest kropka.
Ej!
Nie, to Chińcy.
Ej, koledzy chrześcijanie.
To może tutaj Krishna, bo na stopni sercu powinien rytm. Hare Krishna, Hare Krishna.
Było otwarte.
Nie, to było.
Hare,
Hare Krishna.
Hare Krishna, Hare Krishna, nie, kuźwa.
Krishna, Krishna, Hare.
E, dobra, jak to było?
Hare.
Hare Krishna, Hare Krishna.
Hare Rama.
To jest nasza opiekunka katoliczka.
Krishna, Krishna, Hare, nie.
Ale wiecie, bo to jest taki night vision jakby bez, bez tego. Bo już ich nie widać, ale jak się zbliżę, to zaczyna być widać.
Tak jak w Outlaście.
To jest taki jak w Outlaście, to jest taki Outlast. To wszystko się nagrywa na kartę pamięci, więc mamy dużo, dużo miejsca. Tutaj jest taki klif, ja tam już wolę nie schodzić, bo tam jest strasznie daleko w dół, nie? Tam. Kto to?
Liżę ziemię.
Uwaga, wchodził.
Liżę ziemię.
A! Łapcie go, on jest żółty!
Jezu! To robale mi tak latają przed tym. Ej, to jest tak biała śmierć! Tam jest tak biała śmierć. Taka meksykańska ta. Ej, dobra, przyjaciele Jezusa, wracajmy już. No, tak, znaleźliśmy.
Właśnie, jak jesteś po oczach, to kurczę, Manfred, takie...
Ale to jest lampa błyskowa, ja tak muszę.
No sorry.
Ale wy będziecie na filmie, jak będziecie mówić.
A nagrywasz?
No jasne.
A tak jak w Outlaście tak było.
To, tak, bo to jest taka krótka, kró, to jest flash krótkiego zasięgu. Dobra, wracamy.
Ale na...
Wracamy.
Nagrałeś Jezusa? To my chyba wracamy już. Bo mi Ernest go pokazał z oddali.
Proszę pani, ja jutro o piątej czterdzieści pięć wstaję.
Ej, tam jest płonąca wieża Babel. W tej oddali.
Tam, tam gdzie te czerwone.
No.
Tutaj.
Albo to słup ognia, który chronił Izraelitów przed morzem, przed armią Faraona.
Tam. Ja nie mogę.
Tak było.
Jezu, Ernest, ja cię normalnie nigdzie nie zabiorę.
Ernest! Wow, jak fajnie!
No nie mogę!
Ernest! Ernest! Hare Krishna!
To trzeba zrobić w slow motionie.
Hare Krishna, Hare Krishna, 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 Hare Hare, Hare e, Rama, Hare Rama, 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 Hare Hare. Woo!
Kocham życie!
Woo!
Kocham cię, Boże! Najświętsza Panienko, Dziewico Orleańska!
Dziewica Orleańska to była Joanna.
Cicho tam! Nikt się nie pyta o zdanie.
Hej, czekajcie. To tylko ja dmuchałam w mikrofon, mogliście się przestraszyć. Teraz idziemy w kierunku, w kierunku Stanisława, naszego katolika.
Czemu wszyscy nie poprawiają?
Chrystus nie, nie, Chrystus ma jaja. Znaczy nie, w sumie nie, no może.
Dzieci wykleją takie małe książki.
I właśnie, bo tam możecie, mogli, to ja teraz wam, ja teraz wam pokażę ten, ten, ten żwirek, bo, bo,
Papieże się małe ksiądze.
Papieże.
bo go, wy go wcześniej nie widzieliście, my tam skakaliśmy. Nie?
To są jaja Chrystusa, tak.
A, nie, nie, nie oślepiaj widzów.
To jest taki moment akcji rodem z Lary Crofta.
Małe Godzilla. Nagle by się są takie mini Godzille z brodą Chrystusa.
Tomb Raider. Chłopacy graliście w Tomb Raider, to taki Tomb Raider.
Tomb Raider! To jest tak ekstra jump.
Tomb Raider.
Widzicie tą skarpę?
No to jest tak epickie.
To jest, to jest... Tak bardzo skała. Może Jezus jej dotykał jak krawca i jajami.
Możliwe. Ej, nie obrażaj Jezusa!
Dobrze, przepraszam. I tam jest chyba jakiś kościół.
To są tak moje ręce, bo to jest realistyczne. Tak jak Outlast.
Trzeba zrobić z tego sagę, Manfred. Poszukiwanie Jezusa Chrystusa to będzie hit YouTube'a.
No mówiłem.
Będzie.
Dostanie za to milion subów.
No dostanę.
Obiecuję ci to, ręczę za to.
Dobra. I to oczywiście ja jestem CraftXero, nie pamiętajcie o tym. CraftXero, naczelny youtuber.
A ja mister Lambadus, subskrybujcie. mister Lambadus.
Ej, tutaj jest tak dużo trawy.
mister Lambadus, subskrybujcie mister Lambadus.
Uwaga, skaczę, skok wiary.
Skakaj.
Nie mam żadnego filmu, <laughs> ale subskrybujcie mnie. Proszę. A, a.
O Boże, o Boże, o Krishno. Hare Krishna. Hare Hare. Ej, uwaga, teraz żarcik.
Ej, sub...
Jak wyzna... Ej, uwaga, jak wyznawcy Krishny obchodzą święta? Merry Krishna, Merry Krishna, Merry Merry.
Ha, ha, ha.
<laughs>
No nie mogę.
I właśnie na moim kanale znajdziecie tylko takie rzeczy. Tutoriale żonglowania, wideo, na których niedługo będę uploadował, jak się staję innym człowiekiem, dzięki Jezusowi Chrystusowi. No i oczywiście ten. Będziemy jechać po Krishnie, bo jesteśmy głęboko wierzącymi katolikami i nie lubimy Krishny. To są, moi, to są nasi przyjaciele. Ich już znacie.
Zobaczcie słoń zarazem. To jest już tatą.
On nie, on jest żółty.
Mamy dużo żółtych tutaj.
Albo tam staju.
A ja jestem mister Lambadus, subskrybujcie mnie, płacę ciałem za lajki.
Podziwiamy zachód słońca. Tak romantycznie.
Dobra. Ej, dobra, bo e, chcecie coś powiedzieć? To nie mówcie. Tak, bardzo zmienię. Ładne, prawda?
Ale nie zrywaj go, niech sobie żyje, bo jest piękny.
Wiem, bo to jest dziecko Jezusa Chrystusa.
O czym mówisz, Oliwia? A! Co, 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 ty, co ty robisz?
Co ty robisz?
Co ty robisz?
Typowa ateistka.
Tak, chamstwo! Takich powinno się palić.
Jak przyjdzie wujek socjalizm, to będziemy takich rozstrzeliwywać.
Tak, Kasper jest socjalistą. Mam wrażenie, że mam parę kleszczy już w ciele.
Jestem mister Lambadus, nie ujawniaj mojego prawdziwego imienia.
A nie, po prostu jestem pocięty. Okej, to wszystko dobrze.
A wiecie, że znalazłem Jezusa?
No, no wiem, przecież wszyscy znaleźliśmy Jezusa.
No właśnie, ja znalazłem Jezusa, to ja.
Tylko nie było...
Nieprawda, my już wcześniej znaleźliśmy, a ty, a ty drugi go znalazłeś.
Głównie ja. Nie, nie, nie.
Ty jesteś tylko pozerem.
Właśnie on się podpina pod nasz sukces.
Zabiję cię!
Nocne wędrówki z Jezusem Chrystusem. No i za co minęło cię znowu?
Chytrusem, no.
No co?
Nie takie ja. Jaja w sensie takie jak na przykład gady spadają.
Takie jaja on je składa.
I mali, ksi- i mali księdzowie się z tego wy- ten.
Tego się wydobywają papieże. Ewentualnie nowe Jezusy, ale to jest mało szans.
Też odradziłem Olce krótkie spodenki.
To jest problematyczny test, żeby się wysunął.
Witaj, Olga, chcesz coś powiedzieć? Jesteś w telewizji.
Wiesz, Olga chciała wziąć krótkie spodenki.
Okej, cieszę się.
Ogólnie się przebierać.
W takim razie wygrałaś wiadro internetu. Co, co chcesz powiedzieć? Patrzy na ciebie twoja rodzina.
Cieszę się.
Dobrze. Widzicie, właśnie jestem youtuberem CraftXero. Jeszcze raz subujcie mój kanał, lajkujcie, bo tylko u mnie macie takie szukanie Jezusa Chrystusa.
Tam jest głowa.
I sorry...
Ej, znalazłem.
O Chryste, Panie! Amarylis. Nie, bo ja muszę chwilę ponagrywać, że, że leżę, nie? Tylko, ale tak, żeby było... Ale żeby było widać moje nogi, bo to jest konieczne, bo immersja musi być zachowana.
Taki powód.
Taki powno! A i dzisiaj też byliśmy w pracy i widzieliśmy fake taxi, tak by the way. Teraz się mogę trochę poczuć jak taki Maximus. Decimus Maximus. Dobra, już. Panu Basaju.
Manfred, trzeba wrzucić ten filmik na Kwejka, żeby go spopularyzować.
No, nie, na wiochę.
O!
O Jezu! Dobra, znowu pow. Znowu, znowu pow musi być.
Czy pani może wie, co dzisiaj pan Basaj tak dla mnie planuje?
Ho!
Bo tak miałem dostać coś specjalnego.
Jestem gruby trochę. A ty nie masz siły. Dobra.
Ja.
Udało się. To jest naprawdę ekstremalny pow.
No mówię, że to czekolady. Ale ja nie wiem, tam może nic nie było, no.
Na szczęście dzięki Jezusowi nic nam nie jest.
To takie...
Tak, jeszcze się poprzewracaj dla publiki.
Proszę pani, czy tu są żmije?
Tak. Ale ja już się trochę pociąłem, więc wszystko mi jedno. Ale pociąłem się, to jest tak, taki akt, jak Chrystus się batorzył.
No jak ty się wypieprzasz te dwa kroki, to tak nie dziwne.
No nie dziwne.
Kurwa.
A, przewracasz!
Nie jeździ po CraftXero.
Dobra, to już teraz bez, bez immersji.
Ej, jeżeli ktokolwiek taki jest aż tak, taki ten, aż taki wierzący, że ogląda ten film w całości, że już widzi wszystko, to teraz się dowie, że na moim kanale organizowany jest konkurs, dzięki któremu możecie wygrać dwa wiadra internetu e, i oficjalny wywiad ze mną, jak zwykle. Tak więc wygrywajcie, żeby wygrać w konkursie, musicie